Zobaczymy, jaka ty byłaś w oczach mężczyzny wcześniej, a jaka teraz. Zobaczymy, jaki ty jesteś w energiach i że ten rozkład jest twój. Och, co się dzieje w takim nastroju, żeby walczyć, żeby pieniądze zarabiać, żeby... Mhm, aha, coś ty czujesz się, nie wiem, może cię ktoś okłamał, albo jakaś sytuacja nieprzyjemna była i ty po prostu czasami możesz źle się czuć. Powiem tak, to co zaczynało się, tak jakby zniknęło, czuję się smutno, że ty rozumiesz, że albo ty nie będziesz dawała nikomu szansy, jakoś tak, że cię ktoś zranił, bo to, co zaczynało się i nie wyszło, albo mm, ty po prostu rozumiesz, że takim charakterem trzeba być i myśleć tylko o sobie. Coś u ciebie idą zmiany, ty zdecydowana na zmiany, ty jesteś nastawiona na zmiany, że wszystko, co stare, trzeba zmieniać, bo już jesteś zmęczona. Ale co ciekawe, że ty mm, <laughs> chcesz, ale w ten czas y, zamknie, zamykasz drogę. Mhm. Chcesz czuć się komfortu, chcesz czuć miłość, chcesz i, i, i nic nie robisz dla tego. Wygląda tak, że wszystko, y, wszystko w twoich rękach, ale ty zaczynasz, ty tak jakby wszystko zmieniasz i nastawiona na to, żeby zmienić. I ty tylko zaczynasz coś robić i zamknięta droga. Tutaj ty mówisz, że ja chcę miłości, ja chcę kochać, wszystko tak, ale nie wiesz, co dalej robić. Ja powiem dlaczego. Tu mm, zmienia się całkowicie twoje życie. Całkowicie. Ty tak jakby zaczynasz od zera. Ty chcesz zacząć od zera. I, i powiem, że u ciebie droga otwarta, tylko mm, jakby na wszystko trzeba czas. Ty po prostu tak jakby masz, ty nie wiesz, czy to dasz radę, czy nie wiesz, czy to jest szans, żeby wszystko zmienić, ale ja powiem, że od ciebie dużo zależy. Ty, ale ty musisz być charakterna. Tutaj charakter musisz pokazywać. Jeśli ty chcesz wyjść z tego, co ty masz, charakter, bardzo mocny charakter musisz pokazać. Nie bać się też być niedobry, może tak powiem. Czasem trzeba powiedzieć nie. No ale zmienia się życie całkowicie. Tutaj cykl nowy zaczyna się, tak jakby od ciebie może tak um, zależy to, żeby ty coś robiłaś. Nie stanęła na jednym miejscu, bo u ciebie takie czasem bywa, że nic mi nie chce się, ja chcę leżeć. Ja nie wiem, czy ja tego chcę. Ot jakoś tak, zaczynasz, później rzucasz, zaczynasz, później rzucasz.
Dobra, teraz pomyśl o mężczyźnie i zobaczymy, co mężczyzna myślał o tobie wcześniej, jaka ty byłaś w jego oczach na początku, kiedy on cię poznał. Że ty jesteś taką kobietą, że ty taka energiczna, ty zawsze zajęta, ty zawsze coś robisz, ty zawsze gdzieś jechać trzeba albo coś robić, coś załatwić, zajęta jesteś. To, że ty mogła zniknąć, że ty jesteś, jesteś, później raz cię nie ma. Że ty, ja mówię, że taka zawsze zajęta, tobie trzeba i to, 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 i tam pojechać, tam załatwiać, tam porozmawiać, do pracy, coś tam, tak? Kierująca, rządząca jesteś. Jeśli ty potrzebujesz, ty możesz um, napisać do mężczyzny. Dla ciebie to nie jest problemu. Jesteś bardzo piękną kobietą, pewną w sobie. Ty robisz tak, żeby tobie pasowało. Ty jesteś taka, że za tobą biegają mężczyzny i, i ty byłaś taka w jego oczach, że masz jakieś swoje plany, ty sobie kierujesz się na nich, gdzieś lecisz. To, że ty nie zawsze jesteś taka zdecydowana, że też to czasem ty chcesz coś robić, później nie chcesz coś robić. Też taka emocjonalna byłaś, tak, że może tak, to wybierasz gdzieś swój kierunek, to coś innego chcesz. Ale czemu zawsze z tobą było komfortnie? O, ty taka pozytywna jesteś, że ty szczęśliwa, radosna, że jakby co by nie było u ciebie w życiu, wszystko u ciebie super. Ale ty byłaś zamknięta, tak jakby ty nie otwierałaś się, ty mogła tak, a cześć, hejka, no u mnie wszystko okej, idę do sklepu, coś tam, coś tam, jadę to załatwić i już. Jakby, ale ty nie, um, nie była na tyle dla niego otwarta jako kobieta. Aha, na mężczyznę. Ty jakby do niego była zamknięta, ty um, po prostu za dużo jemu nie opowiadałaś. Um, tak, ale mężczyzna um, tak jakby um, pokazał tobie, widzę, że tu, mm, hmm, że jakoby ty dla niego jesteś bardzo piękna, zadbana kobieta, taka stanowcza, no w takich oczach u niego ty byłaś, tak, że ty taka jesteś, to, że piękna, przystojna, przystojna, <laughs> piękna i ładna, to jeszcze taka i stabilna i umiesz zarabiać. I taka um, na język ostra i bardzo dużo myślisz, ty analizujesz, ty lubisz jasność w kontakcie z mężczyzną też, ty nie konkretna. Ty jak powiesz, to powiesz, chcesz jasność mieć w głowie, ty mm, coś nie pasuje, ty no to do widzenia, nie? Ty nie będziesz trzymała się za kontakt z mężczyzną, nie. I co on powiedział jeszcze, że ty potrzebujesz mężczyzny, mężczyznę takiego.
Mm, mhm. Ale w ten czas on mówi, że, że ty mogła być smutna. Prosto, od sama po sobie, tak? Że w środku on jednak czuł, że ty taka smutna jesteś, ale pozytywna bardzo, taka energiczna. Ty dajesz energię, ty od ciebie czuć ciepło, że ty jesteś taka ciepła. Jeśli on cię lepiej pozna, to on jakoby wie, że ty jesteś inna troszeczkę kobieta. I on po prostu mówi, że i mi zachciało się więcej poznać, jaka ona jest. Ale powiem tak, on chciał poznać, a później widzę, poczekam. Pomyśl, czy coś e, robić, czy nie. Takie uczucie, że mężczyzna jakoby zaczął, coś na początku może pisał, taki był aktywny, a później nagle pum, a czemu ty taki stał? A, bo ty odeszłaś coś. Ty odeszłaś. Ty odeszłaś jakoś tak, że ty szukałaś czegoś nowego, fajnie, fajnego. On rozumie, że ty szukasz miłości, um, a on nie wie, czy dał, dałby, bo on chłodny jest i on nic nie robił. Powiem, że mężczyzna sam po sobie chłodny i um, bardzo analizuje, kontrolowania lubię, zazdrosny. Też może być tak, że z tobą był inny, jakoby taki dobry, miły, a tak naprawdę charakterny mężczyzna. On też moje to moje, zazdrosny może być, może nie pokazywał na początku. I on po prostu jakoby... Ty potrzebowała miłości, ty potrzebowała kontaktu, ty chciała tego czegoś, nie? Żeby ten kontakt był naprawdę głęboki, a on nie chciał tobie to dawać, jakoś tak to pokazano. No nie był gotowy może, no nie wiem, no taki jakby zaczął, powiem tak, ty mu podobało się, ale w ten czas on uciekał od tego, od kontaktu z tobą, takie mogło być. A jak teraz, a jak teraz mężczyzna cię widzi? Oj, co, rozbiła się mu serce, czy co? Hmm. Ciebie, to kto? U kogo rozbite serce? U ciebie, aha. Uff. Zmęczona, zraniona, e, powiem, że zamknięta sama w sobie możesz być, przeżywasz i on teraz to odczuwa albo widzi, chociaż e, z wyglądu to została taką samą piękną kobietą, atrakcyjną, wesołą, lubi spędzać czas z koleżankami. E, cały czas gdzieś tam mm, ty idziesz do spełnienia swoich marzeń. Powiem tak, on czemuś widzi, że ty zraniona jesteś i mm, może to związane z nim. A, a czemu? Czemu ty tak masz? A nuka pokaż mi, dlaczego ty tak masz? Pokaż. Co się stało? Co się stało? A, mężczyzna. Okej, mężczyzna coś tu...
Oj, mężczyzna zamknął się. Mężczyzna może skończył z tobą kontakt. Może ten, który, o którym ty teraz pytasz. Mm, powiem tak, mężczyzna mm, na początku szedł po lekkości. Powiem tak. E, jako kawaler. Prosto. On chciał wolności, on sobie, można powiedzieć, częściowo gdzieś tam chciał pobawić się. I tu nagle powiem tak, czemu ty zamknął się? A, no bo ma uczucia, okej. <laughs> Okay. Ja powiem tak. Yy, powiem tu mężczyzna chce poważnego związku. On chce z tobą być na stabilnym związku. Powiem tak, mężczyzna e, zakochał się w tobie, e, czuje, że między wami jest bardzo mocny kontakt, ale w tenże czas on nie chce być już teraz prosto kawalerem, który przychodzi i odchodzi. On chce być stabilnym mężczyzną. On może nie mówić o swoich uczuciach, widzę, ale on y, po prostu nie wyobraża teraz sobie, że on nie będzie twoim stabilnym mężczyzną. Powiem tak, takie mężczyzny zawsze kontrolują, zawsze robią tak, jak oni chcą, zawsze można powiedzieć, oni rządzą w związkach. I mężczyzna, który ma być głównym mężczyzną, on nie chce po prostu, żeby ktoś między wami jeszcze był. Jeśli ty lubisz imprezować, jeśli ty lubisz kontakt z innymi, tam z koleżankami, gdzieś wychodzić, coś, albo gdzieś między wami może być jeszcze ktoś, on tego nie wyobraża i dlatego może była taka sytuacja spowodowana coś. Mm, ja nie widzę tutaj zazdrości, prawda? Mm, <laughs> ale coś mu nie podpasowało i on mówi, że ja nie chcę być na jakiś tam prosto tak mężczyzna, ja chcę być stabilnym. I dlatego on jakoby coś mógł tobie powiedzieć, no on cię zranił. Tutaj może zakończenia być, że bo tutaj kontaktu nie ma. I on coś, coś, jakaś sytuacja była spowodowana tym i on cię zranił tym, tym wszystkim. Co tam on zrobił, to każdy ma swoją sytuację dziewczyny, ale taka była sytuacja. Dobra, jeszcze jako ty widzisz tą dziewczynę. Sam siebie pokazuje. <laughs> Że źle się czuje. Nie wiem, dziewczyny, już nie pokazuje ciebie, już pokazuje, że on źle się czuje z tym, że on nie rozumie, co się dzieje, że on żaluje o tym, co zrobił. Chce wrócić do tej stabilności, którą on miał. Mężczyzna transformację swoją przechodzi. I co będziesz robić? Co będziesz robić?
E, chcę coś napisać, chcę odezwać się, chcę wyjaśnić wszystko. E, ty jesteś bardzo niezależna kobieta. Ty nie potrzebujesz, ty jesteś taka kobieta, że e, ty nie potrzebujesz pieniędzy. E, on widzi cię bardzo samowystarczalną, niezależną. Ty lubisz e, taką wolność. I on rozumie, że do ciebie tylko trzeba z uczuciami iść. Ty e, tylko o miłości. Ty nie, ty nie będziesz rzucać się na to, że mężczyzna dużo zarabia. Tak, dla ciebie to też jest ważne, bo ty jesteś e, samowystarczalna. Tobie wystarczy na dużo. Ty możesz podróżować, ty możesz i jakby fajnie tobie się żyje, można tak finansowo. I on to rozumie. I on pokazuje, że jej tylko ze, szcz- ze szczerym sercem trzeba, z uczuciami. On pokazuje, ja zrozumiał, do niej tylko z uczuciami trzeba iść. Dobra, to wtedy zapytam tylko tak. Cykl skończy się i co zaczyna się między wami? Oj, mężczyzna mądry bardzo e, robi się. Ty odeszłaś od niego, okej. Ty też tak jakby odchodzisz. No mężczyzna, powiem tak, ty, on pokazuje cię bardzo mądry. Ty lubisz być sama i ty, i ty idziesz sama. Ty możesz lubić też sobie posiedzieć, przemyśleć sobie sama, jak ty tam sobie wyobrażasz swoje życie, coś. Ty odeszłaś, ty w danym momencie realizujesz siebie. Bardzo jesteś mądra, ostra na język. Ty jakoś tak... No, koniec miłości. Powiem tak, coś zaczynało się, ale koniec miłości. Ty mówisz, że koniec to koniec. Chcę stabilności, nie? I żyjesz tak jakby w swojej stabilności. Dobra, co będzie między wami dalej? W danym momencie jeszcze kontaktu może nie być, ale powiem, ta sytuacja dla ciebie, powiem, potrzebna. Dlaczego? Bo ty w jego oczach w danym momencie to, że ty nie odzywasz się, to, że ty pokazałaś charakter, to, że ty możesz prosto na równym miejscu po prostu wyjść ze związku, jeśli tobie coś nie pasuje, ty rezygnujesz z kontaktu, ty taka jesteś bardzo, ale on zobaczył w tobie kobieta, która po prostu idealna dla niego, piękna, pewna w sobie, że ty na tyle jesteś, um, on cię tak jakby jeszcze więcej <laughs> zaczął kochać. Ja w szoku. O, po prostu on może szczęście. No nie, no gdzie? Boże, ale... O!
Dziewczyny, ja nie wiem, co to za mężczyzna i jaka ty jesteś, ale e, zobaczę jak karty, jak on cię wyobraża, jak on cię pokazuje, że ty jesteś idealna kobieta, idealna we wszystkim, ty gwiazdeczka dla niego, ty mądra, ty mm, powiem, od kobieta dla związku, ty o ciebie mogą, tutaj może być, albo ty jesteś bardzo intuicję masz bardzo dobrą, albo ty, o tobie nikt nie wie, że to taki tajemniczy związek, tak, między wami. I on pokazuje, że ona idealna dla stabilnego związku. Ja chcę tą kobietę. Ja chcę, ja ją pragnę i ja rozumiem teraz, że ona potrzebuje tylko uczuć. Ona potrzebuje, żeby być idealną. Ona potrzebuje, żeby um, ją tylko kochać i wszystko dla niej. Ja jej gwiazdę z nieba dostanie. Normalnie powiem, że no naprawdę, to mężczyzna widzi w tobie ideał kobiety, której po prostu na ziemi nie istnieje. On mówi, że ja nie wierzę, że takie kobiety istnieją po prostu. Ja nie wiem, co ty tam zrobiłaś, co, co między wami, jaka sytuacja, ale on po prostu w szoku z tego wszystkiego i on jeszcze po tej sytuacji na tyle on cię już tak jakby poznał, na tyle on już, no jakby on czym więcej cię poznał, tym więcej on jeszcze cię pragnie. I ta sytuacja kłótnia, ona tylko jeszcze więcej mówi o tym, że on chce być tylko z tobą. On nie widzi innych kobiet na pewno. Tutaj ty na tyle jemu w głowie siedzisz i taki będzie nadal. Powiem tak, tu, no to nie, na pewno nie zakończenie związku. Tu mężczyzna pokaże to, że on pokaże, na, jak może mężczyzna dbać o kobietę. I ja myślę, że on z takimi uczuciami, z takim, ja nie wiem, z takim pomysłem o tobie i myśleniem o tobie, to on tu zrobi z ciebie kobietę, że tylko pachnąć i leżeć i pachnąć i tylko być dla niego, naprawdę. Wszystko ci da, i miłość, i pieniądze, i mówię, że i, i seks. <laughs> Wszystko, naprawdę. Ja mówię, że gwiazdy z nieba dla ciebie. No powiem fajnie. Jak, ja powiem tak, nie wiem, czyj to mężczyzna, ale myślę, że ta sytuacja ostatnia spowodowała to, że on doszło do niego jednak, że ty dla niego jesteś tą kobietą, z którą on by chciałby być.